Wojan wraca na Wojanowice. Sprawdźmy sobie zapis z live'a.
Wróciliśmy na Wojanowice, patrz!
Mały urywek, jego reakcja. Patrzcie, jak się cieszy. <laughs> Super, bardzo ja też się cieszę, że wrócił na Wojanowice. To jest mega, naprawdę. <laughs> Jaka radość.
Ja nie mogę.
Na live'ie miał ponad 30 tysięcy widzów, więc gratulacje. Fajnie, że tyle miał widzów.
Let's go!
Mam nadzieję, że kiedyś będzie miał i 50 tysięcy na live'ie.
Patrz to. To jest...
Ale jego reakcja mówi wszystko.
Ej, mu jest normalnie ciepło, nie?
Super, naprawdę, że w końcu mu się udało po tak długim czasie.
Nie wierzę! No to dobra, to mogłoby być normalne. Nie hakerowe, ale...
No.
Jest Wojanowice! Dobra, przedostajemy się przez Wojanowice, przedostajemy się.
Nie no, gratulacje. Niestety mnie nie mogło być na live'ie, bo w tym czasie musiałem robić coś innego, ale dajcie znać, czy wy byliście na live'ie u Wojana wtedy.
Wyrzucam tego netherracka. Ja nie mogę! Dawaj, dawaj, Wojanowice! Tik, tik! Dobra.
Proszę bardzo, Wojanowice tutaj już są.
Siemano kolano!
Ha.
Teraz możemy się witać siemano kolano!
Kurka, naprawdę mega, mega super sprawa.
Jo, Wojanowice nocą, ze zbliżoną mocą i z naszą pomocą damy czadu dziś.
Aha, super.
Siema koniu! Kim jesteś?
<laughs> Siema koniu.
Ryszard 2-0!
Super, super, słuchajcie, naprawdę.
Yeah, boy!